Także cześć, witajcie wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, z tej strony oczywiście Mietek. E, witam was za serię Bracia Polskiej Farmie, już tu w kolejny odcinek. Następny tego materiału pamiętaj o zostawieniu łapeczki w górę, subiko na kanale. Pamiętaj, żeby także przy subskrypcji zostawić od razu dzwoneczek, żeby YouTube ci wysyłał powiadomienia o nowych live'ach, jak i odcinka na kanale. No i napisz tutaj jeszcze komentarz z hashtagiem, a hashtagiem dzisiejszego odcinka będzie hashtag krowy i drugi hashtag widzowie to będzie hashtag powrót. E, a ja ci oczywiście przypnę serduszko. E, jak widzicie już po tytule pewnie e, wraca widzowie gość specjalny na, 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 na Wolę Bródnowską. E, z tego co wiem, to dzisiaj ma prawdopodobnie przylecieć albo samolotem, e, albo ma po prostu przyjechać elegancką furą biznesmeńską. Tego jeszcze nie wiem, ale naprawdę widzowie dzisiaj ktoś wraca, wraca tutaj na Wolę Bródnowską, bo doszły mnie właśnie słuchy, że po prostu wraca porządny biznesmen. Zobaczymy widzowie, jaki to jest biznesmen, także oglądajcie do końca dzisiejszy odcinek, bo mówię, tu jak widzicie stoi trzypek. Na poprzednim odcinku wam prezentowałem tą piękną gospodarkę, która została tutaj, no powiem wam, ponownie wybudowana, no niestety, przez Indora, bo jak widzieliście, musiał mi wszystko wyburzyć, no, no niestety taki sąsiad. No ale to spokojnie, ja co widzowie na niego wymyślę jakąś porządną armatę, żeby dał sobie spokój na, na zawsze już. No ale widzicie, yy, krowy, dzisiaj idziemy do, yy, po krowy. Pewnie zapytacie w komentarzach, skąd mam tu dwukołówkę, Mietek, panie znowu ukradłeś. Yy, tak się składa, widzowie, że ja nie jestem tutaj złodziejem na tej miejscowości. No jeszcze to mi się nie zdarzyło nic ukraść. Na, na, na razie, na razie, nie? Yy, jest to, widzowie, dwukołówka, która widzicie, no stan tutaj nie jest może jakiś taki techniczny, tutaj bardzo dobry. No ale została wypożycz- wypożyczona od mojej dobra, do, dobrej koleżanki tutaj, nie? No ale to takiej koleżanki, wiecie, takiej trochę starszej, nie? Bo to już wiecie, prawie dwadzieścia lat, nie? Od pani Grażynki tutaj, nie? Wiecie, od tej, od tej pijaczki tutaj, co trzydziestkę ma, nie? Tam stoi, no tam za rogiem, nie? Tam wiecie, na skrzyżowaniu tam, nie? Także od niej pożyczyłem taką dwukołówkę, tutaj widzowie jest ładowność dwie krówki. E, także dzisiaj pojedziemy sobie po krowy, zobaczymy, zrobimy może jeden kurs, ogólnie zobaczymy, jak to z czasem wyjdzie, nie? Bo mówię, dzisiaj jest ten gość specjalny, możliwe, że na niego natrafię, no to wiecie, nie? Być może sobie pogadali, tak wiecie, o co chodzi, nie? Mówię, muszę trafić tego biznesmena, bo wraca dzisiaj porządny, nie wiem, jaki to będzie biznesmen, bo ja go nie, nie dostałem jeszcze, wiecie, takiej informacji, nie? No ale jakiś taki człowiek taki, wiecie, bo kiedyś był biedny, a teraz wraca, wiecie, z zagranicy. Ja nie wiem, kto to jest, ale podobno go znam, jakaś taka bliska osoba, nie? Także widzowie, ja nie przedłużam, tak jak mówię. Łapeczkę zostawcie, subika, ten kto nie subskrybuje. Ja odpalam trzy P K, powiem wam tak, yy, na rozruchu trzy P K ostatnio był tam w ziemi, nie? Bo żeśmy ciągali to przyczepę z tym, z ziemią, nie? Tamtą odwiozłem, to był kolega pana Darka z tego John Deere'a, nie? To ja oczywiście odwiozłem, sami widzieliście na odcinku. Tutaj wzięliśmy nowy nabytek, to stoi ten yy, Unia ta talerzóweczka i ten Zetor Proxima, nie? To powiem wam, że pisaliście takie komentarze, że Że mnie także spoko wziąłeś taki sprzęt. No powiem wam, że mi się też to podoba, elegancki sprzęt. Zobaczymy, jak to będzie szło w robocie. To tak, lewo, prawo, zobaczymy, czy nic nie jedzie. O, czekajcie, autobus jedzie, to będziemy musieli przepuścić. Ja dawno widzę P K S-em jeździłem. Pamiętacie, jak kiedyś pojechaliśmy P K S-em do tego? Do, do pana Ryszarda, to ze serii, wiecie, na Boczkowie, nie? Dobra, skręcamy widzowie na lewy pas, tu, no to się na lewy pas. Yy, kierunkowska, o, czekajcie, bo chyba ktoś będzie wysiadał, czekajcie. Bo zablokowałem teraz łuk. Aha, tu się otwierają tego. Dobra. A to, ale po co kierowca w ogóle otwierał drzwi, jak skoro tu nawet nikt nie wysiadał? Chyba że mu się pomylił, a znaczy tak, to widzowie tak kierowcy powinni otwierać, wiecie, stawać na przy-, no to w sobie przystanku nie ma. A, bo może wiecie, jakaś ba-, może schorowana babka była, wiecie, taka po prostu babka kapuśka, która po prostu na żądanie poprosiła tutaj kierowcę, no tak się zdarza, wiecie, że jakaś tam starsza osoba po prostu potrzebuje, wiecie, żeby nie ma tak, wiecie, ciężko jest y, iść z przystanku, bo trochę ma daleko, wiecie, tam trzysta, dwieście metrów, nie? To po prostu tutaj kierowca właśnie zajeżdża, wypuszcza, wiecie, osobę, nie? I tak nie. Także mówię, może tak się po prostu zatrzyma, nie? No ale powiem tak, dawno, jak mówię, dawno jechałem taki tutaj właśnie pobliskim P K S-em tutaj, wiecie, w Woli Brudnowskiej, nie? W sumie kiedyś mogę wam takie zrobić, takiego vloga, wiecie, widzowie, możemy gdzieś pojechać tym autobusem, nie? Mówię tak, bo troszkę tam może poznać jakieś, wiecie, takie lepsze osoby w sumie, bo tam, wiecie, dużo ludzi jedzie w autobusie, może pogadać tam, wiecie, jakaś fajna gadka może by była, tam może byśmy kogoś, widzowie, złapali, jakiś kolega, wiecie, tam do biznesu, do interesu, wiecie, może jakiś sąsiada byśmy lepszego poznali, wiecie, tutaj. Jakieś tutaj takie, wiecie, sprzęty na wypożyczenie, coś tam, jakaś pomoc tutaj rolnicza by się przydała na polach, no czemu nie? Także mówię, nie? Możliwe, że kiedyś taki będzie odcinek właśnie, że weźmiemy, no ale na razie dzisiejszym odcinkiem zajmujemy się krówki. Krówki musimy widzowie kupić, żeby po prostu już zakładać tutaj gospodarkę. Czekajcie, bo on skręca też w tą stronę. Na lewe paszy. A czekajcie, widzowie, może zdążę go tego, zdążę go może złapał się, zapytam, jaka cena za bilet jest. Czekajcie. O, to będzie się zatrzymywał? Tak, dobra, się widzowie zatrzymuje, to czekajcie, to zajadę drogę. Tutaj stanę, może szybko wysiądę. Czekaj, kierowca może jeszcze wyjdzie. Szybko, szybko, to pójdę jeszcze. O, otwiera drzwi, dobra, dobra. Halo, dzień dobry, panie kierowco.
No, dzień dobry.
Ej, chciałbym się zapytać, ile bilet kosztuje?
E, A pan chce gdzieś siadać, czy gdzieś jechać?
Ej, nie, bo tak po prostu na przyszłość się pytam, ile by bilet kosztował tam do miasta?
Do miasta, zależy ulgowy, czy cały?
Ej, cały, bo ja to po prostu jeszcze starszy pan, po prostu cały, nie mam tam żadnego ulgowego.
No taki z, z pięć złotych.
Z pięć złotych, dobra, to dziękuję, do widzenia, miłej drogi życzę.
Do widzenia.
No, widzowie, drzwi elegancko zamyka. Tu w ogóle ktoś wysiadł przed chwilą, ale nie wiedziałem, nie zauważyłem, jakiś po prostu pan sobie wysiadł. Dobra, niech wyjedzie tym autobusem. Ty, jak to to jest? Witam, se, se, wi, wi, witam serdecznie, ale mi zniknął przed chwilą, bo to chyba ten pan był, nie wiem. Tak, to pan ten był, ale to widzę. Pan sobie elegancko tutaj pije mamrota chyba jakiegoś. Chyba nie, ale kogoś to właśnie widziałem sobie stał przed chwilą. Witam serdecznie.
No, to Mietek?
Yy, Darek? Ja, ty to w ogóle żyjesz jeszcze?
Ja, co ty tu robisz? Ja z zagranicy wróciłem.
Yy, a zasadnicze pytanie, zarobiłeś kasę?
O takich rzeczy się nie, nie rozmawia.
A rozmawiasz teraz z biednymi ludźmi?
No tak.
A w ogóle...
Nawet, no mógłbym wam, was nawet, wam nawet pomóc. Powiem tak.
Mówisz?
Tak.
Bo ja powiem ci, że profesjonalnie działalność gospodarczą rozwinąłem.
No wiesz, byłem w Holandii, na truskawce. Tam czasami owce strzygłem. No to zarobiłem, ile mi nie było, trzy miesiące. Trzy, cztery, cztery miesiące mi nie było. To pięćdziesiąt tysięcy zarobiłem.
Uuu, to może być ktoś coś tam po życiu troszeczkę, nie? Ogólnie powiem ci tak.
A, na razie to ja muszę sam swoje, swoje sprawy muszę pozałatwiać.
I no właśnie tu jak widzisz jestem w trakcie pokrowy, nie? Bo czy...
A czekaj, ten Ryśku, gdzie on to był? Ryśku. Aha, Ryśku.
A Ry... pan Ryśko to jest świętej pamięci, on w nie żyje.
Aha, on nie żyje, no to dobra.
Ta, bo kita odwalił, bo żeśmy jego pleskami zatruli.
Aha, no wtedy pamiętam. To się działo.
Ogólnie to nowy, nowy ten jest, nowy sąsiad.
Który?
Yy, to ci za chwilę pokażę. Powiem ci tak, siadaj do mnie na skrzynkę osrany.
A co to za ciągniki tak stoją? To się dużo pozmieniało chyba.
Yy, to jest, to, to jest, powiem ci ten, no powiem ci, twoje gospodarstwo za niedługo chyba pójdzie na śmietnik.
Jak tam moje gospo? Ale tam doglądaliście, czy nie?
No patrzyłem, doglądałem, ale powiem ci, że tam kradli ci sprzęty.
To znaczy? Co, to, co zniknęło?
O, agregat, dwukółówka.
Eee, ale dwukołówka nie była moja, przecież dwukołówka to sąsiadowi zabraliśmy wtedy.
To ale chyba... No możliwe, a golfa to miałeś?
Bramę rozwalę.
Bo golfa nie masz.
Czekaj, weź się przesuń, bo autobus jedzie. Weź, przesuń się na bok.
Gdzie, gdzie, gdzie? O cholera jasna, czekaj, to zawraca, bo idzie do miasta zaraz, tak?
Czekaj, to ja wejdę, żeby on nie myślał, że my siadamy.
Dobra, dobra. Do widzenia! O, czekajcie, czy...
Miły kierowca ogólnie, bardzo uprzejmy taki, wiesz?
No właśnie wiem, bo z nim gadałem, czekaj, mu się zatrzymuje chyba jeszcze.
Dobry.
No.
Dobry?
Pan widział tę policję?
<laughs> Kogo?
<laughs> Policję pan widział jakąś?
Tam jecha, pojechali, pan uważa, pan zwolni, bo tam przed chwilą jechali na kogutach. Żeby pana nie, żeby pana nie czmychnęli.
Aha. A wy siadacie czy nie, panowie?
Nie, my nie, my jedziemy ciągnikiem, po świnie.
A po świnie idziecie? A nas, a po co tam świnie?
A, na ubój.
A, a wizory byli?
Proszę jechać.
Wizory byli, czy nie?
Słucham?
A wizory byli?
Co zarobili?
Zrobiliście panie, czy nic?
Ale co zarobili? Pieniądze?
No.
Ale kurwa, pan kierowca się pyta, czy rewizor byli.
Rewizor czy było? Ja się pytam pana, pan byli do bruty dzisiaj?
<coughs> A, nie, nie było rewizora przecież.
Nie, bo ma siadać właśnie tutaj, a pan widział go, czy nie?
Nie, nikogo nie było.
Taki pomidor duży, gruby taki.
Nie, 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 nie.
Był go? Eee, to przepraszam, bo ja, ja już będę jechał.
No to proszę, miłego dnia, do widzenia panu.
Zaraz.
Do widzenia, ręka Ryśka.
No mówię, bardzo miły kierowca taki.
No.
Takich, oby takich więcej.
Co to, co, co z takimi babkami porozbieranymi tam sobie siedziałeś dzisiaj?
Nie wiem. Ja to w ogóle, to, to inne życie w tej Polsce.
Nie wiesz? Dobra, mówię, siadaj na skrzynkę, czy...
W Holandii, w Holandii, w Holandii to w ogóle jest naprawdę inne życie.
Dawaj, siadaj.
No elegancko się widzę zmieścili. Powiem ci, że trochę schudłeś, bo kiedyś to tam trochę kilo nabiło, bo tu by się kiedyś się nie zmieściłeś do trzy P K.
No powiem ci tak, no tam od szóstej była robota, tak na, czasami nawet do dziewiętnastej, jak się truskawkę zbierało.
A na godzinę ile miałeś płacone?
Na godzinę?
No.
trzydzieści euro.
Ooo, to ty teraz porządny biznesmen jesteś. Słuchaj, krowę będziemy pakować, będziesz tam naganiał z tyłu.
Mm. O kurde, a jakieś kija by się przydało.
Kija? A na to ci kija, wy, wy, wyciągnij sportek. Dobra, zajeżdżamy tutaj.
O, tu elegancki Zetro.
Yy, weź tam z tyłu, weź tam z tyłu i kurwa drzwi otwórz do stajni.
Tu elegancki Zetro stoi.
No, stoi, stoi.
Te małe? Te małe kilipkę?
Tak, to ma, to ma klipkę, tak, tak, tak.
Dobra, to są krowy. Ja.
Yy, jak możesz, to jeszcze tego, yy, z tyłu burtę mi tego. Zarzuć na dół, żeby spadła. Tam yy, od haka, o, o, odkreśl.
Już. No już.
Dobra. Elegancko, teraz tak. Pakujemy krówkę.
Tylko czy my je wyprowadzimy stąd? One tu się zmieszczą w te drzwi?
Yy, no myślę, że chyba ta.
A to my wszystkie je zabieramy?
Nie, na razie te dwie bierzemy tylko. O.
Bo ich tu jest... Ich tu jest pięć.
Dobra, weź zamknij, bo uciekną, kurwa, patrz, bo zamykam, bo czasu nie ma.
Już.
Dawaj, wychodź, bo kurwa, no co ty kurwa klapę zamykasz? Tutaj zamknij.
No, zamykam. Dobra, jest.
Dobra, wsiadaj, jedziemy.
Idziemy?
Jedziemy, mówię, ja tam mam oborę teraz powiększoną, tak chyba na dziesięć krów wejdzie.
To muszę zobaczyć, jak to się, jak to się pozmieniało.
To zobaczysz za chwilę, ogólnie zobacz jak to twoje gospodarstwo prawie na śmietniku wylądowało.
No to znaczy dlaczego tak?
No powiem ci, no trochę się zestarzało tam, bo tam wiesz, troszeczkę pozarastało wokół. Nikt tam ogólnie nie sprzątał, mogę zostawić.
Mm, czyli by trzeba... A tam ta moja kosiarka... Jest to wszystko?
Yy, ja ogólnie nie sprawdzałem, mówię, ale tam troszeczkę...
Rotacyjna miałem tam taką.
Troszeczkę rzeczy poginęło.
A czy ja też trzydziestka tutaj tak stoi?
To jest to właśnie sąsiadki tutaj, tej, jak ona się nazywa? A, pani Grażynka, o.
I co, ona tak sobie mm, tak stoi na poboczu? Czy nikt nie ukradnie?
No tak, stoi, ogólnie to jest taka, powiem ci...
O, stój! Co tu jest?
Yy, tu jest wojsko, to jest wojsko, wiesz?
Tego nie było.
No nie było, to właśnie jak ciebie tu właśnie takie coś powstało tutaj, wiesz? Czołgi mają ogólnie takie o. Pokażę ci największego złodzieja, chama, yy, nie wiem, rozrabiakę na tej miejscowości sąsiada.
Aha, to się światło zmieniało.
Mieszka koło nas.
Ale go nie było chyba.
No nie było, ale parę razy dałem mu w mordę.
Mhm. I poszedł do spania.
No to się jeszcze poszedł do spania, no też mi trochę przyjemno, nie?
Mhm.
No trochę mnie pezurwało.
Czyli się tak w sumie wyrównujecie.
Na razie się wyrównujemy, no ale mówię, możliwe, że go dzisiaj spotkamy, możliwe, że nie. Najlepiej, żebym go dzisiaj nie spotkał, bo mówię, bo ja mu podpaliłem siano, była taka akcja.
Czyli podobnie to w sumie to, co z tym naszym sąsiadem, z tym moim naprzeciwko, pamiętasz wtedy, co mu bramę zadarliśmy.
Ta, no to ten, ale on się uspokoił, dawno go nie widziałem, możliwe, że... O, popatrz, tutaj widzisz, o, twoje wszystko stoi, nie?
Eleganckiego Citroena ma, jeszcze go nie sprzedał. Ja, to czekaj, może ja na moment wysiądę, czy najpierw krowy.
No to dobra, to wysiądź, to ja na razie idę te krowy swoje tamte, nie?
To czekaj, ja wezmę...
To ja, ja zaraz przyjdę do ciebie.
Czy klucz, klucze gdzieś tu chyba mam do, do, do bramy.
Ja zaraz przyjdę, dobra?
Dobra, no, siema, ręka Ryśka.
No, tu nie działa?
Siema, Rysiu.
A!
No, także widzowie widzicie, powiem wam, że spodziewałem się, pan Darek oczywiście wrócił za granicę, powiem wam, przy kaszy jest, porządny biznesmen, jak widzieliście. Ubranie elegancko, tutaj widzicie, trzy paski Adidas, normalnie, kuba buty Nike, eleganckie ubrane za pięć stówek. Powiem wam, no, no, nie, no nie poznaję chłopa, nie? Nie poznaję chłopa, powiem wam, że no kasę elegancko zrobił, no ale mówię, wy widzowie chcieliście, żebyśmy oczywiście sprowadzili biznesmena z zagranicy, no to oczywiście widzowie wrócił, nie? No ale to mówię, to widzowie potrzebuje dużo łapeczek. To, to kosztowało mi widzowie, powiem tak, dużo łapeczek, nie? To tak, teraz trzeba widzowie to odrobić. Bo kasę trzeba widzowie wpłacić. Bo pan Darek wrócił. Także mówię, musicie to widzowie teraz odrobić łapeczkami w górę, nie? Także zachęcam tutaj, łapeczki w górę. Jedna, jedna łapeczka to jest jedna złotówka, nie? Tam o, możemy tak powiedzieć, jeden sub to jest dwa złote, nie? Także widzowie zostawiam łapeczki, suby, bo musimy widzowie odrobić ten bilet, nie? Pan Darek tutaj przyjechał, czy tam przyleciał, nie wiem. Tutaj autobusem wracał, no ale tam wiecie.
Dawaj, będziemy golfa upalać.
Co się dzieje?
Golfa będziemy upalać.
O to czekaj, bo ja krowy, krowy, krowy mi zaraz poszły, że uciekają do lasu.
Chuj te krowy, weź je zostaw.
Czekaj, ładunek. O patrz, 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 już sobie chodzą elegancko.
Weź je, pu-, pu-, puść je samopas.
Patrz, już sobie elegancko chodzą.
No czekaj, zobaczę to.
O.
Ja, a to tego tu nie było.
Widzowie, za chwilę jeszcze kole, po kolejne krowy pojedziemy. E, teraz sobie...
No to bez obora jest, to ile tu wejdzie krów?
Patrz teraz, teraz będę cielaki kupował. Nie dyryguj.
Ja, to nawet cielaki możesz.
No tak, tak sobie elegancko przygotowałem, nie?
No fajne, a świni, świni nie chcesz?
Nie, świnie. Patrz, cielaki mamy eleganckie.
Ja.
O. Jeszcze może, może sobie dokupię jeszcze, tak ile mam?
Ale fajne. Weź mi jednego daj.
trzy, cztery, pięć, pięć.
Weź mi jednego daj.
pięć mi na razie starczy, elegancko.
Ty, Mietek.
No co tam?
Weź mi jednego daj.
No ale gdzie ty schowasz? Przecież to nie masz miejsca.
W garażu będę go trzymał.
W garażu?
A czemu nie? Jednego mi wystarczy.
Ale to mleka nie będziesz miał, to będziesz musiał, kurwa, nie wiem.
Po co mi mleko?
No to będziesz mleka, będziesz musiał jakieś dawać do jedzenia.
Ja mleko z kartonu mam.
Ale to z kartonu to wlejesz, to nie będzie jadł.
Ach.
Co tam będziemy palało? To, to w ogóle działa ten golf?
A jak? Dawaj, upalimy go troszkę, przejedziemy się.
No to dawaj, to ja wsiadam tutaj. Ja zaraz ci, po, ja zaraz ci pokażę tego indora.
Siadaj.
Weź tam, tutaj nie jedź tędy, bo patrz, bo kombajn zaraz przestawisz mi.
Ło, co to jest? Jaki kombajn?
No to kombajn stoi, bo zakopiłem, nie? Za niedługo żniwa.
To ty fest sprzętów na tylko...
Ty będziesz kupował, będziesz, będziesz w ogóle prowadził dalej działalność gospodarczą, rolniczą?
No to właśnie nie widziałem tam sprzętów, zobaczyłem tylko, że stoi...
Kurwa, czekaj, bo zaraz poprzestawię wszystko. Uważaj na kaczki tutaj.
Z... Chodź te kaczki.
Bo to mojego siora jest. Co?
A, wiaderko jeszcze.
Ta wiaderko, nie widzisz, gdzie jeździ. Czekaj, skuter! Kurwa, cholera jasna, skuter się cały wyjebał. Jezu Chryste, panie, czekaj, kurwa, skuter! Kurwa, moja butla! Ja pierdolę, wjechał zerową, kurwa, do oczka, widzowie, to...
Widzowie, utopiłem się! Ja pierdolę, coś ty teraz odjęł, kurwa golfa utopiliśmy. Dobra, czekaj, idę po indorach, chyba trzeba będzie pójść.
Dobra, uciekaj stąd, żeby...
Ja.
Dobrze.
Coś ty teraz narobił, kurwa, na chuj ty wjechałeś w te butle?
Bo ja chciałem zahamować.
O kurwa, Jason zajechał, czekaj! <laughs> Ja pierdolę.
Kto to jest?
No Jason!
Jaki Jason?
No Jason, kurwa, wozi ręki z boki, patrz, wyjebić teraz worki tam, patrz teraz. Worki cię wyjebie, patrz, zajedziesz tam.
Mietek, chodź tu szybko, bo on tam mi zajeżdża na posesję.
No. Patrz, tu kamerę otwiera. Kurwa jego.
Zamykaj bramę.
Ale czekaj, bo worków nie ma chyba. Nie, nie miał worków, bo tam jeszcze worki woził. Bo raz pojechałem do lasu, go przyłapałem, to normalnie człowieka człowieka wyrzucił.
Bo ja chciałem... Ja chciałem wcisnąć hamulec, a dałem gazu.
No. Ale, ale po coś tam w ogóle wjechał?
I wjechałem w tę butlę. Ale ja chciałem zahamować, a dałem gazu.
A ty na szczęście, że te buty nie wybuchły, bo one były napełnione. On tam gdzieś skręcił po, po, w prawą stronę gdzieś tam pojechał.
To tutaj się naprawdę dzieje na tej wiosce.
No to dzieje się, ja ogólnie go szukam, ja będę go łapał.
Czekaj, tego golfa trzeba wyciągnąć chyba, żebym...
Właśnie, tego golfa trzeba wyciągnąć jakoś.
Aj.
Tylko właśnie nie wiem teraz jak.
Ja dawno nie prowadziłem, to dlatego takie są tego skutki.
I co teraz? To trzeba zgasić, ja mam to po, po jakąś linkę, ale linki nie mam.
Czekaj, może jakoś wyjadę.
Czekaj, może u Indora by jakaś linka była.
Pokaż mi tego Indora.
No tutaj jest Indor, patrz.
Witam serdecznie.
No po co wyjechałeś tym? A to silnik, silnik...
A to całe mokre jest, ale cała ta pizzerka, to mi wszystko pójdzie.
Dobra, weź zgaś, weź zgaś.
Tylko tu zajadę mu na posesję.
Dobra. Ja ci zaraz pokażę go.
Czekaj, jak, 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 jak tamten się nazywał, co z wołki łozi?
Jason.
Jason. A to jest jakiś taki...
Jason, J, Jason, J, J, Jackson.
To jest jakiś tute-, tutejszy, czy...
Ta to jest morderca człowieku z Hollywood.
To dlaczego go nie łapią?
Kurwa, patrz co narobiłeś, przewróciłeś mu płot. Zaraz będzie dyrygował mi. Weź mu to postaw.
Ja, ale to na...
Kuba, nawet ci nie da, bo to ciężkie jest.
A to on ma jakąś firmę budowlaną? Można tu wejść?
Nie ma firmy... Nie wchodź tam! Bo ma kamerę na górze, patrz, nie widzisz?
Ale mnie nie zna, to ja mogę chyba.
No ale nie, zaraz ci w mordę.
Ja biorę, ja biorę wszystko na siebie.
Zaraz ci w mordę da i pójdzie stamtąd.
Wszystko, wszystko biorę na siebie.
O, tam widzisz, dwudziestka ósemka stoi. Mówi ci, ja tam nie wchodzę, bo zaraz...
Citroen nawet jest.
Ja, ja nie chcę z nim zadzierać, bo mi tutaj gospodarkę zniszczył.
A ty nie chcesz tego Citroena?
Ja nic nie będę brał, bo ja nie jestem złodziejem.
No to biorę.
Ale po co ci to?
Otwieraj bramę.
Ja nie będę otwierał bramy. To weź mu to zostaw na razie.
Ja, to jest Renault.
Na, przygotujemy specjalną akcję na to i będziemy mu kraść. Na razie mu zostaw.
Ja.
Mówię, będzie, będzie sranda. Bez chałupy wylecie, będzie problem.
No to ma buta.
Bo jak wylecie z chałupy, będzie problem. Weź mu to zostaw.
Chyba nie wyleci.
Czekaj, bo jak zaraz Jason zajedzie, kuba, to się osram.
Dobra, uciekamy.
Trzeba było tam odstawić, weź mu to odstaw.
Jason. A dlaczego?
No bo kamery ma.
A to są atrapy, nie widzisz? Nawet kabli nie ma.
To nie są, tak, są atrapy, skoro ja miałem z nim normalnie przypał i przyszedł do mnie na chałupę i dał mi płytkę i za zamontowałem do laptopa i normalnie był mój pies nakamerowany.
A po co do takiej zjedzonej chałupy montuje kamery? Jak to nie ma co kraść nawet.
No, widzisz. O kurwa. Gdzie on jest?
Co to, kto to był?
No, Jason.
Po niemiecku.
<laughs> Nie wiem, ja Jason normalnie idzie, uciekaj! Pan Jason tam idzie!
O kurde.
Kurwa, Jason zaatakował pana Darka! Uciekaj! Cholera jasna.
To był Jason, czy to jest Indoor?
Uciekaj stąd. Patrz, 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 zwłoki leży.
Dobra, ma worki jakieś.
No to mówię, tam kurwa wyjebał mu tam pod rozrzutnik.
Jakie to zwłoki są? Czyje?
No normalnie ludzi, on normalnie ludzi zabija. Ma gdzieś chałupę, ja go szukam, ale mówię, ja go nie zbliżaj się, bo może ciebie wziąć. Dobra, jedzie, jedzie!
Dobra, chodź, przejedziemy go Renuelem.
To weź go goń. Golfem.
Ja! Pana Darka potrącił.
Gdzie? Kurwa jedzie, stój, czekaj, bo jedzie! Co zrobił? Ja kurwa, co, co się stało?
Potrącił mnie.
Co ci się stało? Nogę ci urwał?
Na nogę mi najechał. Na nogę mi najechał.
To by trzeba było operację robić wewnętrzną.
Czekaj, bo trochę boli, czekaj, ja wstanę.
No.
Ała.
No, to tak, że się nauczysz to mówić. I jego to trzeba szukać, jego chałupa trzeba po prostu pierwsza znaleźć.
A on tu mieszka na Woli Brudnowskiej?
Yy, tak, gdzieś w lesie podobno. Dobra, kurwa, dalej, stoi pod twoje chałupę, otworzę klapę.
Ale ja go tu nigdy nie wiem. <laughs> Mnie tak weź to.
Co on tam robi?
To jest strach na tej wiosce teraz mieszkać.
No to mówię ci. Dobra, otworzył ciekawe ile, weź mu przypierdol mordę. Dawaj go!
Czekaj, ja go złapię, już go gonię. Mam go, mam go, mam go, mam go, mam go.
Jest tego, prawie mamy.
I...
Dobra, mamy go. Dobra, ucieka nam, czekaj, zapię go!
Uciekł mi. Uciekł mi, uciekł, już za późno.
Dobra, spieprzył mi. Spieprzył mi, kurwa.
Nie ma co zadzierać z nim.
No to czy ja wiem?
Najpierw musimy się zaopatrzyć. Albo zrobić na niego pułapkę.
Dobra, zatrzymał się, zatrzymał się, czekaj.
Albo zrobimy na niego pułapkę. Dobra, zawraca.
O się zawraca, czekaj, uciekaj, bo będzie jechał.
Słyszysz?
No.
Zastawimy na niego pewnego dnia pułapkę.
No myślę, że może byłoby coś takiego zrobić.
Mm, masz tam znajomości w tym wojsku?
Yy, mam znajomości, powiem ci, że ostatnio wypożyczyłem czołg, ale co to będziemy pożyczyć czołg znowu?
Mm, kolczatkę. I nastawiać na wiosce takie kolczatki, wiesz, jak się rozkłada do pościgu.
Kolczatkę? A, no, no. No.
I wtedy nastawić i już dalej nie pojedzie.
No dobra, coś tam dalej pomyślimy. Dobra, słuchaj, jedź do chałupy, weź tam wypakuj swoje pakunki i tam potem tego, nie?
Pojadę.
To siema.
A to czekaj, to zaraz przyjdę do ciebie. Coś... coś... Mietek, jest problem.
No.
Zajedź tu na podwórze.
<laughs> Dobra, idę, co się dzieje?
Bo zwłoki mi zostawił na podwórzu jakieś.
Jakie?
Ja piernicie, normalnie stary, on chyba kogoś zapakował to, ale śmierdzi pod nią tragicznie.
To nie jest ten indoor?
Właśnie nie wiem, bo dawno nie widziałem Indora.
Mitkowski, co ja mam z tym zrobić?
Powiem ci tak.
Żeby mnie nie oskarżyli, bo ja dopiero co wróciłem z zagranicy, żeby mnie nie oskarżyli o morderstwo.
To słuchaj, yy... Dobra, to czekaj, weź to wypierdol tam.
Nie dawaj tu tego, nie...
Tam najwyżej tam się zaśmierdzi, weź to tam wyrzuć.
Wy... No nie!
No to gdzie to dajemy?
Nie. Wywal to tam naprzeciwko do tego sąsiada.
Nie! Dobra, czekaj, to najwyżej do to chałupy wniosę ci tam.
Nie dawaj mi tego, bo... No, nie...
Weź otwieraj chałupę i tam wniosę ci do środka.
Ale to narobisz mi problemów.
Dobra! Dawaj, księdza zamówimy najwyżej, będzie odprowadzą mszę.
Czekaj, ja klucze muszę wyciągnąć. Dobra, wnoś to.
O kurwa, chałupę może otwartą, dlaczego nosisz? Otwieraj.
Bo przed chwilą otworzyłem. No wchodź.
A, dobra. Gdzie to zanieść to?
Na górę.
Na górę? Dobra.
Tak. Tam do pokoju gościn... tam gościnnego.
Dobra, tutaj rzucę go na razie.
Ale żeby to nie było problemów, że ja go zamordowałem.
No to nie no, będzie na luzie, no spokojnie.
Oj. Jeszcze tamten worek, tam chyba głowa była.
No to chyba nawet ręce są zapakowane. Bo tutaj wzięli kogoś w dywan, zawinęli i zawi- zawiązali sznurkiem.
Kurde, co tu się dzieje? To trochę aż już strach jest tutaj być na tej wiosce, powiem ci.
To zanieść, no to jest łańcuch od razu.
O, to będziemy wyciągać wtedy.
Dobra, kurwa, jedzie ktoś trzydziestką. Dobra, Jason jedzie, ma ubrany hełm na głowie.
<laughs>
Jedzie Jason.
Dobra, dawaj tego golfa szybko.
Ale teraz nie będziemy go łapać. Coś zrobił.
Witam serdecznie.
Zgasnął ci?
Czekaj. Paliwo się kończy.
Dobra, jedzie trzydziestką, Grażynki. Co ty robisz? Co ty robisz? <laughs> Ty, ale dobra, to nie jest on! Czekaj, bo to nie jest on! Bo to mam, mam maskę przeciwgazową ubraną.
Jak to nie on? To jest Jason!
Ale...
Nie, to pan Jason?
Ale...
Mówię, to nie jest on, zostaw go! To nie jest on.
To jest Jason!
Nie, on ma maskę przeciwgazową ubraną.
A Jason co ma?
No on ma inną maskę. To nie jest on.
A to jest...
Przecież on normalnie rozmawia z nami.
No to nie wiem. No dobra.
Zostaw go.
No to dziwne rzeczy się dzieją na tej wiosce.
To jest, to jest chyba, to jest chyba mąż tej, yy, Grażynki.
Aha, no dobra.
Dobra, weź w ogóle nie pajacu, idź do chałupy. Ja idę do swojej chałupy, muszę coś porobić jeszcze.
Dobra, to cześć. To się tam gadamy wieczorem.
No, siema. Dobra, siema. No i widzowie, dzisiaj powiem wam dymy. Dzisiaj tak, Darek wrócił, wjechał tutaj do wody do oczka, wyciągnęliśmy auto. Kurwa, w ogóle to mi widzowie butlę przedstawił. Gdzie jest moja butla? O, tutaj widzowie moje butle ogólnie stoją. Także dymy, nie? Yy... O, czekajcie, bo ktoś trzydziestko jedzie. O, jedzie trzydziestko ktoś. Czekajcie, może go zahaczę dzisiaj jeszcze?
No witam serdecznie pana.
Dobry, pan widział kogoś?
Dobry? <laughs> A kogo?
E, moją, moją żonę.
A, a, a ki, ki, jaka pana żona jest? Kto to jest?
Grażynka.
Y, nie, nie, ostatnio nie.
Nie?
Może po sklepie na prosto pan jedzie.
Dobra.
Do widzenia?
Nie.
A ja! I rano, i pojechał do Trzyniecka. Powiem wam, że ten pan Roman to miły jednak gościu jest, szuka swojej żony. Mówię, że to jest, że to jest mąż pani Grażynki, a Darek mówi, że to jest Jason. Ja wiedziałem, że to nie jest Jason. Dzisiaj widzowie dwie krówki przywieźliśmy, zakopiliśmy to jak widzicie pięć cielaków. O, myślałem widzowie, że mi krowa jedna uciekła. Cielaki żeśmy zakopili, ja sobie resztę widzowie przewiozę za odcinkiem, może z panem Darkiem. Jeżeli chcecie więcej odcinków tutaj wiecie, bo długo nie było pana Darka, nie? To łapeczki zostawiacie tutaj na powrót, zrobimy jakiś fajny odcinek, może jakieś powitanie. Czekajcie, bo ktoś widzowie pipczy. O, dalej jedzie Jason, kurwa, co on ode mnie chce? Widzowie, ja go muszę złapać, widzicie, pokazał się dzisiaj. Dzisiaj się widzowie pokazał Jason i wyrzucił panu Darkowi zwłoki pod chałupę. No nie wiem, widzowie, zostawcie łapkę, suba, subika na kanale, napiszcie hashtag, hashtag na początku odcinka, który mówiłem. Trzymajcie się do kolejnego odcinka i siemano.